Dzisiaj pokażę Ci, gdzie i jak kupić sobie hosting do własnej strony na WordPressie. WordPress na swojej stronie poleca tylko trzy hostingi. I jednym z nich jest SiteGround, którego używam w zasadzie od początku jakby powstania mojego biznesu i trzymam na nim wszystkie moje projekty. Od początku powstania mojego biznesu, czyli około trzech lat. I przewinęłam się przez każdy, tak mi się wydaje, że chyba przez każdy ten poziom przeszłam, bo oni tam mają trzy jakby takie pakiety cenowe. No i ja zaczęłam od tego najtańszego, a teraz już jestem na tym najwyższym. Nie dlatego, że musiałam, znaczy, no zaraz Wam pokażę zresztą, ale też bardziej dlatego, że chciałam mieć te wszystkie bajery, które są tam w tym najwyższym pakiecie. I dlaczego ja Wam będę rekomendować jakiś hosting, który nie jest naszym lokalnym hostingiem? Dlatego, że przez te wszystkie trzy lata, to nie jest tak, że ja się, wiecie, przykleiłam do tego SiteGround i tam siedzę z przyzwyczajenia. Ja tam siedzę po pierwsze dlatego, że jest ekstra, a po drugie dlatego, że regularnie sprawdzam, co się dzieje na polskim rynku, jeżeli chodzi o hostingi. I muszę Wam powiedzieć szczerze, że w każdym mi coś nie pasuje. Że nawet jak już znajdę jakieś takie, które są, wiecie, polecane, to w każdym coś jest nie tak, co mam jakby tutaj, nie? Co mam w SiteGround i po prostu nad czym się nie musiałam nawet zastanawiać. Wiecie, są takie rzeczy, o którymi ja się nawet nie zastanawiałam, że hosting, nawet nie pomyślałam, że hosting ich nie będzie miał, a ich nie ma. A tutaj one są i, i zaraz krótko o nich powiem. Dlatego będę polecać SiteGround, dlatego że jest to no, taki hosting, któremu ja naprawdę ufam. I to nie jest tak, że to jest jedyny, którego używam. Mam też gdzieś tam na jakieś takie, powiedzmy, poboczne rzeczy, inne hostingi, ale tak bardziej z ciekawości, bo chciałam sobie sprawdzić po prostu, jak się pracuje na innych. I naprawdę polec- polecić tak z czystym sercem e, mogę Wam w zasadzie chyba tylko SiteGround i za chwilę Wam e, powiem dlaczego. Przejdziemy sobie tutaj na stronę główną SiteGround. Widzicie, że oni tutaj mówią, że mają plany na hostowanie swojej strony, na hostowanie WordPressa i e-commerce. To nie ma znaczenia to, co wy tutaj widzicie, te trzy rzeczy. To są, wiecie, to tam jak sobie klikniecie, to są te same pakiety, tylko oni tutaj to tak wydzielają bardziej po to, żeby się człowiek nie musiał zastanawiać, co ma wziąć, nie? To ma ułatwić wybór, więc jeżeli będziecie mieć stronę na WordPressie, no to idziemy po prostu do View Plans. I zaraz sobie zobaczymy te wszystkie plany, które tutaj są. No i właśnie to jest to, o czym ja mówiłam, że jest ten plan Startup, Grow Big i Go Geek. Ja jestem teraz na Go Geeku, ale przewinęłam się przez te wszystkie i zaczęłam oczywiście od startupa. Ceny, jakie są, widzicie, to jest cena, oni tutaj mają taką wieczną promocję. Prawdopodobnie jak będziecie oglądać ten film, niezależnie od tego, kiedy go nagrałam, to ta promocja będzie podobna, bo z tego, co ja pamiętam, te ceny się jakoś nie zmieniały specjalnie ostatnio. No, w każdym razie to jest jakby cena za miesiąc za pierwszy rok, jest płatność z góry za rok. A potem ta cena już będzie taka, natomiast dobrze jest tam, wiecie, czyhać na jakieś czarne piątki i tak dalej, bo może się tam coś, coś fajnego trafić.
E, dobra, nie będziemy może, znaczy może przejdziemy sobie chwileczkę przez to, to Wam pokażę, o co chodzi. E, ten pierwszy plan jest tylko na jedną stronę i ja dlatego się przeniosłam później na to Grow Big, nie? Bo tutaj widzicie, że macie nielimitowaną ilość stron, które możecie sobie postawić. No, a ja później chciałam mieć po prostu więcej niż jedno. Natomiast na GoGeek przeszłam już dla bajerów. Tak naprawdę nie potrzebowałam tego jakby, wiecie, tak z punktu widzenia, że nie wiem, że brakowało mi, nie wiem, jakichś tam zasobów. Nic mi nie brakowało, tylko po prostu e, chciałam przejść na, na taki bardziej bajerancki e, no, pakiet, który ma trochę więcej bajerów. Przejdę sobie tutaj, żeby porównać dokładnie te plany, ale nie będę mówiła o wszystkich rzeczach, bo one tutaj są w dużej mierze techniczne, a zakładam, że większość osób, która ogląda ten film, no nie musi być jakoś super techniczna. Jeżeli jesteście w miarę techniczni, to podejrzewam, że jak sobie tutaj po prostu zajrzycie i sobie przez, przejdziecie przez te tutaj widzicie wszystkie, no dużo tego jest, przez to całe porównanie, no to będziecie wiedzieć, o co chodzi, a dla tych, co nie będą wiedzieć, o co chodzi, to też nie, nie uważam, żeby miało sens tłumaczenie wszystkiego. Natomiast to, co Wam chcę powiedzieć, co na pewno tutaj jest, znaczy tak, po pierwsze w ogóle, jeżeli się okaże, że Wam po prostu ten hosting nie podejdzie, to macie trzydzieści dni na zwrot. To pamiętajcie o tym, po prostu trzeba im dać znać, jeżeli będziecie chcieli zwrotu. Więc możecie sobie, wiecie, tam przez trzydzieści dni popróbować i jak uznacie, że Wam nie podejdzie, w co wątpię, bo nawet ten panel administracyjny tam jest mega fajny. Oni teraz wprowadzili swój panel, wcześniej był cPanel, który być może znasz z innych hostingów, ale teraz jest ich własny panel, który jest naprawdę fajny i przejrzysty i on mi się bardzo podoba. Ale z takich rzeczy, które będą interesować w zasadzie większość takich może nie super technicznych osób, tylko osób, które po prostu chcą sobie postawić swoją stronę i niekoniecznie, wiecie, tam się doktoryzować jakoś super z WordPressa, no to macie na przykład um, instalator. Ja nie wiem, czy to o to tutaj chodzi, chyba o to tutaj chodzi. W każdym razie jest instalator um, w, w SiteGround, czyli po prostu w zasadzie kilkoma klikami stawiacie sobie całego WordPressa. Nie musicie go jakby, wiecie, ściągać i instalować. Na niektórych hostingach tak jest, widziałam już takie rzeczy. Natomiast tutaj w zasadzie robicie wszystko, wiecie, wyklikujecie, nie musicie nie wiadomo jakiej tam wiedzy tajemnej posiadać. Jeżeli macie stronę gdzieś indziej i chcecie ją sobie przenieść na SiteGround, to też to można zrobić. Ja tego nie testowałam, ale jest, jest coś takiego, że, że można sobie go przenieść. Oni mają też taką opcję jak WordPress Auto Update i to oznacza, że po prostu WordPress będzie Wam się automatycznie aktualizował. Tak nie, nie super od razu, ale tam chyba po jednym czy po dwóch dniach, nie pamiętam, jakoś tak w tej okolicy, jak wyjdzie nowa wersja WordPressa, to Wam się automatycznie zaktualizuje. Oprócz tego oni mają takie swoje rozwiązania, mają na przykład taki plugin SiteGround Optimizer i tam możecie sobie różne opcje na kaszowanie ustawić, to znaczy, że nie musicie sobie, wiecie, instalować jakichś takich um, zewnętrznych pluginów do, do jakiegoś cache'a, tylko macie po prostu ten od SiteGround, a takie pluginy dużo lepiej będą zawsze pracować, jeżeli one są jakby, wiecie, stworzone pod dany hosting, to one są po prostu lepsze. Więc to jest fajne, że oni po prostu o to tutaj zadbali.
Nie wiem, czy oni też tutaj o tym piszą, ale powiem Wam o jednej rzeczy. O, właśnie, jeszcze to. Support jest dwadzieścia cztery na siedem. Oni mają tam czat, mają też telefon, ale nigdy z tego nie korzystałam i można też jakby, wiecie, tikety im wpisywać, czyli no wiecie, po prostu napisać, o co chodzi i oni tam potem odpowiedzą. Ja korzystam w zasadzie prawie tylko i wyłącznie z, z czata i ten czat jest dostępny dwadzieścia cztery na siedem. No minus jest taki, że ponieważ nie jest to właśnie polska platforma, no to support też nie funkcjonuje w języku polskim, tylko w języku angielskim. Czy oprócz języka angielskiego jest jeszcze kilka innych, na pewno jest hiszpański, natomiast jest język angielski, więc jeżeli posługujecie się językiem angielskim w miarę, wiecie, swobodnie, no to ja bym się w ogóle nie zastanawiała nad wyborem hostingu, tylko po prostu szła w ten SiteGround, a powiem Wam szczerze, że ja też rzadko potrzebuję się w ogóle kontaktować z supportem, bo oni mają bardzo dużo takich materiałów dotyczących, wiecie, tego jak, jak sobie różne rzeczy po prostu zrobić w SiteGround, więc... Um, No więc nie potrzeba jakby tam się za bardzo z nimi kontaktować, to już naprawdę coś się musi popsuć, żeby, żeby wiecie, żeby coś tam się z nimi, no trzeba było kontaktować. No, ale to, o czym chcę Wam jeszcze powiedzieć, to jest to takie proaktywne podejście, to znaczy, że SiteGround monitoruje sytuację związaną z wtyczkami do WordPressa. I na przykład wiem na pewno, że monitorują i są nawet w kontakcie z deweloperami zajmującymi się WooCommerce. A wiem to chociażby stąd, znaczy w ogóle po pierwsze oni się tutaj nawet gdzieś tym chwalą na tej liście, ale wiem to też stąd, że na przykład dostałam kiedyś e-maila od nich, że w jakiejś, w jakimś, w jakiejś wtyczce do WooCommerce, w sensie nie w samym WooCommerce, tylko w jakimś takim dodatku do WooCommerce, została wykryta jakaś podatność, jakaś taka, wiecie, z tych bardziej srogich podatności. No i wiecie, chwilę to zajmie, zanim zespół WooCommerce sobie naprawi tą wtyczkę i wtedy SiteGround to, co zrobił, to po swojej stronie to, co mógł zrobić, czyli w jakiś sposób zabezpieczyć te wszystkie strony na WordPressie, które są u nich na hostingu, zabezpieczyli jakby po swojej stronie, zanim ta wtyczka została zaktualizowana i dopiero po aktualizacji wtyczki mogli pewnie cofnąć tą tymczasową zmianę. Nie wiem dokładnie, co oni tam zrobili, no bo ja też się jakby tym nie zajmuję. Um, Ale wiem, że jakby oni tak proaktywnie podchodzą właśnie do takich tematów i jakby próbują od swojej strony zabezpieczać nasze, nasze strony na WordPressie, gdy wiedzą, że jest jakaś podatność i w oczekiwaniu po prostu na aktualizację wtyczki oni po prostu już, już działają i już wprowadzają jakieś swoje, swoje poprawki. Dobra, to może, może pokażę Wam w końcu, jak dołączyć do, do SiteGround, a w kolejnych filmach będę też pokazywała dalej, jak to sobie potem połączyć z domeną i tak dalej. No więc my weźmiemy sobie ten najniższy plan, on jest bardzo spoko, jeżeli dopiero zaczynacie, a też wiecie, jak będziecie potem chcieli przejść na ten wyższy, to jak dobrze pamiętam, to było tak zrobione, że jakby mi proporcjonalnie odjęli to, co już zapłaciłam, nie? Wiecie, więc wy nie tracicie pieniędzy, nawet jeżeli zdecydujecie się w połowie roku potem przeskoczyć na przykład na Grow Big, bo już musicie, no to wiecie, to zupełnie bez stresu, oni to sobie tam proporcjonalnie liczą i wam odejmują to, co już zapłaciliście, żeby, no wiecie, żebyście nie płacili dwa razy, nie? Dobra, no to wybieramy sobie ten plan.
I teraz tak, ja bym z nimi domeny nie rejestrowała. Myśmy zresztą już w poprzednim filmie zarejestrowali sobie domenę na O V H. Ja bym z nimi domeny nie rejestrowała, bo one wcale tutaj nie są tanie, a T F P L to już na pewno, bo to sprawdzałam. Więc ja sobie tutaj dodam tą domenę, którą dopiero co kupiłam w tym poprzednim filmie, czyli moje imię i nazwisko i proceed. No i teraz musicie tutaj wypełnić swoje dane i wydawać by się mogło, że to nie jest, wiecie, żadna filozofia. No, wydawać by się mogło, już Wam pokażę, o co chodzi. Ja tutaj wpiszę, że, że Polska, nie? No i oczywiście musicie, znaczy tak, no po pierwsze, musicie wprowadzić swojego e-maila, musicie wprowadzić hasło, co tam dalej. No właśnie, tutaj są ważne informacje, bo tutaj macie, ach, tutaj macie do uzupełnienia tak, kraj. Jeżeli nie kupujecie na firmę, no to będzie prosto. Znaczy i tak będzie prosto, już Wam mówię, o co chodzi. Po prostu wpisujecie swoje dane, to jest wiadome, ale jeżeli kupujecie na firmę, to musicie tutaj podać coś takiego jak V A T Tax I D. I teraz dlaczego to jest ważne? Znaczy, czym w ogóle jest ten V A T Tax I D? To jeżeli kupujecie coś jakby, wiecie, z innego kraju Unii Europejskiej, to być może to będzie dla Was kłopotliwe na początku. Czy dla mnie było, ja w ogóle nie rozumiałam, czym jest ten V A T Tax I D, co to jest. No tutaj w zasadzie wpisujecie albo wasz N I P, jeżeli nie macie europejskiego numeru V A T, albo europejski numer V A T. I teraz europejski numer V A T, jak sobie tutaj wpiszecie, ja mam gdzieś taki skopiowany, nie mój numer V A T, dlatego że ja nie mam polskiego numeru V A T, ja mam hiszpański numer V A T, bo moja firma jest w Hiszpanii, bo ja siedzę w Hiszpanii. Więc jeżeli wprowadzicie sobie tutaj jakiś polski numer V A T, który ja sobie teraz wprowadzę, to czy zanim go wprowadzę, to Wam jeszcze tutaj zjadę na dół, pokażę. No tutaj macie po prostu dane, wiecie, związane z kartą, tutaj co tak naprawdę zamawiacie. Tego nie potrzebujecie. I tutaj zobaczcie, co się teraz dzieje. No macie, wiecie, znaczy tu macie jakby to wszystko, co musicie zapłacić za pierwszy rok, czyli niecałe sześćdziesiąt euro. Macie polski V A T, no i tą kwotę bez V A T. No i właśnie o ten V A T się rozchodzi. Jeżeli wy jesteście, jeżeli macie europejski numer V A T, to jak ja sobie tutaj teraz wprowadzę jakiś numer V A T, dobra, udało się, to teraz jak ja tutaj zjadę na dół, to zobaczycie, że ten V A T został odjęty. I o to głównie chodzi, żebyście, wiecie, jeżeli macie ten europejski numer V A T, to żebyście go tutaj wpisali. A jeżeli nie wiecie, czy macie europejski numer V A T, to musicie sobie przejść pod taką stronę, do której linka podam gdzieś pod tym filmem. Tutaj sobie możecie właśnie zweryfikować to, czy jesteście w tej bazie. I tutaj musicie wybrać kraj, a tutaj musicie wpisać po prostu swój N I P i kliknąć weryfikuj. No i jeżeli wasz numer się zweryfikuje poprawnie, znaczy, że macie europejski numer V A T, ale wiecie, to się skontaktujcie zawsze ze swoją księgową, bo to, czy powinniście mieć taki numer, czy nie, no wiecie, na to są jakieś reguły, ale często jest tak, że nie musicie mieć tego europejskiego numeru V A T, wtedy po prostu zapłacicie tutaj też V A T. Nawet jeżeli tutaj teraz, jeżeli macie europejski numer V A T, jeżeli tutaj teraz w tym zamówieniu zapłacicie V A T, to on i tak go zapłaci, jego i tak zapłacicie, tylko jakby wiecie, już jakby po swojej stronie, a nie w tym zamówieniu, w sensie to nie ten, nie SiteGround będzie odprowadzał ten V A T, tylko wy. No i to tyle. Ja tu sobie teraz wypełnię te wszystkie dane i za chwilę do Was wrócę.
Dobra, nie widzicie tego, ale wprowadziłam już swoje dane. No nie chcę wam ich specjalnie pokazać, zwłaszcza numeru karty. I co teraz? I teraz widzicie, że ja tutaj mam troszeczkę inaczej policzone, dlatego że, no tak jak mówię, ja jestem w Hiszpanii, więc po prostu ja muszę zapłacić hiszpański V A T, który wynosi dwadzieścia jeden procent. No i co? I chyba muszę zgody tutaj powyrażać, oprócz tej drugiej. Tak. No i co? I przechodzę do płatności. No i jak widzicie, jestem już zalogowana i mam tutaj już w zakładce Websites tą moją pierwszą stronę z tą domeną, którą podałam na samym początku. I co? I teraz zresztą jak tutaj widzicie, ta domena nie jest jeszcze jakby, znaczy strona w ogóle nie jest skonfigurowana, tutaj manage nam się nie podświetla, podświetla się complete, żebyśmy no, mogli jakby przejść do dalszej konfiguracji. Podejrzewam, że to jest ten ekran, który Wam się wyświetla zamiast po zamówienia. Po prostu wyskoczyłam z tego zamówienia i dlatego nie ten, nie, no nie widziałam tego ekranu, ale widzę go teraz. I na razie tutaj się zatrzymamy, bo tu już będzie spinanie tej naszej domeny z hostingiem i to Wam pokażę już w następnym filmie. Zasubskrybuj mój kanał i włącz powiadomienia. W ten sposób nic Ci nie ucieknie, a dla mnie będzie to też sygnał, że to, co robię, jest potrzebne i żeby robić takich filmów więcej. Warto się także zapisać na moją listę mailingową, bo tam będę poddawała pod głosowanie potencjalne pomysły narzędzi i tematów do omówienia na moim kanale. Tymczasem trzymaj się, do usłyszenia, cześć!